Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, ostatni raz w tym roku prawdopodobnie bardzo, bardzo Wam dziękuję za ten rok, który właśnie mija. To był naprawdę wspaniały rok. Bardzo się cieszę, że tak duża grupa ludzi, ponad 2000 osób zaufało mi, dołączyło do Akademii Gry. Widzę, co się wyprawia na Signalu, że się prześcigacie w wygranych kuponach. To jest naprawdę po prostu spełnienie moich marzeń. Strasznie się cieszę, mega się cieszę, jak małe dziecko, a powiem Wam, że tak naprawdę to jest dopiero początek krojenia tego dziada. My się dopiero tak naprawdę rozkręcamy. Zobaczycie teraz, jak ruszą te ligi, jak wytoczymy te wszystkie działa, jak wspólnie razem wykorzystamy patenty, schematy i wasze znaleziska, które są przefantastyczne. Gdzieś ktoś podesłał mi jeszcze dwa nowe wynalazki, takie znaleziska. Nie miałem czasu, daję Wam słowo, się z tym zapoznać, ale obiecuję, że od razu po nowym roku to zrobię. Tak samo trzęsienie ziemi, odpalcie w nowym roku swojego maila, wejdźcie, zalogujcie się na Akademię Gry i szukajcie informacji z tytułem Trzęsienie ziemi. Wszystko już jest gotowe. Czeka na Was bardzo, bardzo, bardzo miła niespodzianka w nowym roku. Mam nadzieję, że wywróci Wam totalnie myślenie do góry nogami, jeśli chodzi o bukmacherkę, i tego koloru zielonego będzie mega, mega, mega dużo. Tak jak Wam pokazywałem, założyłem sobie konto ostatnio u dziada, który się zwie Superbet i bukmachera u firmy bukmacherskiej. Przepraszam, może nie powinienem tak ich obrażać, bo jeszcze zaraz będą mieli do mnie pretensje. U tej wspaniałej, fantastycznej firmy, jaką jest firma Superbet, i na 10 zagranych kuponów 8 mam zielonych, także póki co mam nadzieję, że myślę, że mnie nie lubią, ale jeszcze wszystko przed nami. Tak jak mówię teraz, sami widzicie, że pomimo tego, że oferta jest jaka jest, my nadal ich kroimy, więc ruszamy z Super Stats, bo wy wiele razy mnie pytacie, kiedy to Super Stats. Już słuchajcie, kochani, ruszamy od 1 stycznia. Również szukajcie pliku, wejdźcie na stronę. Ja oczywiście Wam w kanale informacyjnym o tym napiszę, wrzucę Wam plik, żebyście nie musieli długo szukać. No cóż, i ruszamy. Słuchajcie, oby ten przyszły rok był tak samo dobry jak ten, żebyście byli zdrowi, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, bo zdrowie jest absolutnie priorytetem. I cóż, życzę Wam wszystkiego dobrego w tym nowym roku. Bawcie się dzisiaj na maksa. Pamiętajcie o swoich organizmach, żeby ich za bardzo nie wykończyć dzisiejszej nocy. Wiecie, o czym mówię. I cóż, widzimy się, słyszymy się jutro.
Wejdźcie jutro na akademiagry.pl, zalogujcie się i tak jak mówię, szukajcie informacji o trzęsieniu ziemi i mam nadzieję, że to będzie prawdziwe trzęsienie ziemi i dziada po prostu, tak jak mi piszecie w wiadomościach, panie Robercie, ja znowu wygrałem, ja ledwo dołączyłem, ja już wygrywam. Cieszę się naprawdę, ja te wszystkie wiadomości, choć wy nawet pewnie nie wiecie, ja tego sygnala obserwuję prawie codziennie od rana do wieczora i czasami też w nocy. Wy cały czas rzucacie te wygrane. To jest szok, to jest po prostu szok. Ja się nie spodziewałem tego, a tak jak mówię, mam wrażenie, że my się dopiero rozkręcamy. O planach na przyszły rok już mówiłem w poprzednim filmiku. Teraz ruszą te pokoje tematyczne, ruszą te warsztaty tak zwane. Zobaczycie, co się teraz będzie w przyszłym roku działo, jak będziemy demolowali po kolei tę firmę. Słuchajcie, jeszcze raz wszystkiego dobrego dla Was, dla Waszych rodzin. Dziękuję, że mi zaufaliście. To jest naprawdę coś przefantastycznego. Naprawdę przefantastyczna sprawa, że zaufaliście, że no w sumie obcej osobie, bo się nie znamy, ale też coś kombinuję, myślę jak gdzieś tam w tyle głowy o jakimś zlocie, może coś pomyślimy gdzieś na wakacje, wynajmiemy sobie jakiś ośrodek i się wspólnie pobawimy. Ale to wszystko w przyszłym roku. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Jeszcze raz do siego 2023. Niechaj się dzieje. Trzymajcie się, heja.